A teraz yy, po całej sobocie z rodziną na zakupach, po centrach handlowych i innych głupotach, czas na chillax. Jak będziecie kiedyś u nas na surfcampie, to możecie przyjść, to jest dosłownie, nie wiem, trzysta metrów od naszego kampu, dosłownie trzy minuty, dwie, trzy minuty z buta. Rum cola, bardzo dobrze. I to jest takie miejsce, nazywa się Boa Vida Social Club, gdzie co sobotę są imprezki. Jest trochę zimno i wieje. Jest zajebisty bowl na skate'a, mnóstwo ludzi, muzyka na żywo i takie tam bajery. I wszyscy się tutaj, lokalesi, surferzy i inni schodzą. O, tu widzicie, jest bowling. Tam jest pełno ludzi, jest bar, latem też jest żarcie i inne sprawy. O, trochę autofokus mi tu wariuje wieczorkiem. Tu ktoś sobie ćwiczy. Ja może się odważę któregoś dnia i też sobie przyjdę trochę pojeździć. Chociaż ja to przychodzę w ciągu dnia, bo się wstydzę. Bo tu wiecie, wszyscy się teraz patrzą.
I didn't know, I didn't know. I didn't know, I didn't know. Yeah. Well, I didn't know what I was missing. Now I see a little different. I was taking too much, got stuck in oblivion, yeah, yeah. Oblivion, yeah, yeah. Oblivion, yeah, yeah. I got all the time in the world, so for now I'm just chilling. Plus I know it's a, it's a beautiful feeling. In oblivion, yeah, yeah. Oblivion, yeah, yeah. Oblivion, yeah, yeah. Yeah, okay, I ride around my city when I come home, yeah. The sunset quickly, then get up slow, yeah. I just connect and upload, watch it spin around, we just spin it round, yeah. Let's go and travel through the unknown, yeah. We play it cool, we know we fucked up, yeah. You keep on saying you in love, so tell me, are you really down? Are you really down? Yeah. Let's go back to my crib and play some
Jezu, jak to światło świeci. Bo w życiu trzeba mieć równowagę. Jest miejsce na wszystko i czas na wszystko, nie? Do zobaczenia, trzymajcie się, nara, hej.
Can you feel it now? Oblivion, yeah, yeah.